Cześć, tu Kasia i witam Cię na praktyce Powitań Słońca. Jeśli masz ze sobą klocek, możesz go użyć, wsadź go wysoko między uda na wysokości przywodzicieli. To jest praktyka pobudzająca, więc idealna na poranek. Stań na początku maty i najpierw wyprostuj kręgosłup, otwórz klatkę piersiową, napnij uda i brzuch i na wdechu dłonie góra i na wydechu skłon. Wdech półskłon i wydech przeskok do deski. Chaturanga na wydechu i wdech pies z głową w górę. Wydech pies z głową w dół. Oddychamy. Barki daleko od uszu. Dłonie mocno odpychają nas od maty, pamiętaj. I wdech, przeskok do przodu, półskłon i z wydechem skłon. Wdech, podnosimy się do góry i wydech, dłonie do klatki piersiowej. Wdech, dłonie góra i wydech, skłon. Wdech, półskłon i z wydechem przeskok do deski i chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Oddychamy. Na wdechu przeskok do przodu, półskłon i z wydechem skłon. Wdech, podnosimy się do góry i wydech, dłonie do klatki piersiowej. Wdech, dłonie góra i wydech, dół. Wdech, półskłon i wydech, przeskok do deski i chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Wdech, przeskok do przodu, półskłon i z wydechem skłon. Wdech, podnosimy się do góry i wydech, dłonie do klatki piersiowej. Wdech, dłonie góra i wydech, skłon.
Wdech, półskłon, patrzymy do przodu i z wydechem przeskok do deski i chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. I wdech, przeskok do przodu, półskłon i z wydechem skłon. I wdech, dłonie góra i wydech, dłonie do klatki piersiowej. Teraz wyciągamy klocek i przejdziemy do powitań słońca B. Na wdechu krzesełko, dłonie góra i z wydechem dłonie do dołu skłon. Wdech, półskłon i wydech, przeskok do deski. Chaturanga na wydechu i wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Na wdechu prawa noga do góry i z wydechem prawa stopa między dłonie. Wdech, dłonie góra, wojownik pierwszy, biodra skierowane do przodu i wydech, dłonie na matę. Prawa stopa do tyłu i z wydechem chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Na wdechu lewa noga do góry i z wydechem lewa stopa między dłonie. Prawa stopa cała na macie, wdech, dłonie góra, biodra do przodu skierowane i wydech, dłonie na matę. I chaturanga na wydechu. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Zostajemy. Oddychamy głęboko. I wdech, przeskok do przodu, półskłon i z wydechem skłon. Wdech, krzesełko, dłonie góra i wydech, prostujemy się. Wdech, dłonie góra, krzesełko i wydech, skłon. Wdech, półskłon, patrzymy do przodu i z wydechem przeskok do deski chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa noga do góry i z wydechem prawa stopa między dłonie. Wdech, dłonie góra, wojownik pierwszy i wydech, dłonie na matę. Prawa stopa do tyłu i chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół.
Wdech, lewa stopa do góry i wydech, lewa stopa między dłonie. Wdech, dłonie góra, wojownik pierwszy, prawa stopa cała na macie i z wydechem dłonie na matę. Lewa stopa do deski i z wydechem chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Zostajemy. Głęboki wdech i wydech. I wdech, patrzymy do przodu, przeskok, półskłon i wydech, skłon. I wdech, Utkatasana, dłonie do góry i wydech, prostujemy się. I wdech, Utkatasana i wydech, skłon. I wdech, półskłon i z wydechem przeskok do deski, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Na wdechu prawa stopa do góry i z wydechem prawa stopa między dłonie. Dłonie góra, wojownik pierwszy, wdech i wydech, dłonie na matę. Prawa stopa do deski i z wydechem chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Na wdechu lewa noga do góry i z wydechem lewa stopa między dłonie. Prawa stopa cała na macie, dłonie góra, wdech i z wydechem dłonie na matę, lewa stopa do tyłu i chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Łapiemy oddech. Powitania słońca B są bardzo energetyzujące. I wdech, przeskok do przodu, półskłon i z wydechem skłon. I wdech, krzesełko, dłonie góra i z wydechem prostujemy się. Wdech, Utkatasana i wydech, skłon. Wdech, półskłon, patrzymy do przodu i z wydechem przeskok do deski, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Wdech, prawa stopa do góry i z wydechem prawa stopa między dłonie. Wdech, dłonie góra, wojownik pierwszy i z wydechem dłonie na matę, prawa stopa do deski i chaturanga. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Wdech, lewa stopa do góry i z wydechem lewa stopa między dłonie. Wdech, dłonie góra, wojownik pierwszy, biodra skierowane do przodu i wydech, dłonie na matę. Lewa stopa do deski i chaturanga na wydechu. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół.
5 oddechów tutaj. I wdech, przeskok do przodu, półskłon i wydech, skłon. I wdech Utkatasana, dłonie do góry i z wydechem dłonie wzdłuż tułowia. I wdech Utkatasana i z wydechem skłon. I wdech półskłon i z wydechem przeskok do deski i chaturanga. Wdech pies z głową w górę i wydech pies z głową w dół. I wdech prawa stopa do góry i z wydechem prawa stopa między dłonie. I wdech dłonie góra i wydech dół. Prawa stopa do deski i chaturanga. Wdech pies z głową w górę i wydech pies z głową w dół. I wdech lewa stopa do góry i z wydechem lewa stopa między dłonie, wojownik pierwszy, dłonie góra. I wydech dłonie na matę, lewa stopa do deski i chaturanga. Wdech pies z głową w górę i z wydechem pies z głową w dół. I wdech przeskok do przodu, półskłon i z wydechem skłon. I wdech Utkatasana. Zostajemy chwilę dłużej, napinamy pośladki. I z wydechem prostujemy ciało. Głęboki wdech i wydech. Namaste. Bardzo Wam dziękuję za praktykę powitań słońca. Mam nadzieję, że się doenergetyzowaliście. Miłego dnia. Cześć!